Poetariat dzieciom prezentuje My się zimy nie boimy. Wydawnictwo autorskie Magdalena Kapuścińska. Wieluń, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Czyta Czarek Papaj. Urszula Lewartowicz. Dlaczego zimą bywa ciepło? Zmroził styczeń już wszystko dokoła. Wzór odcisnął na białych płatkach. Wsiadł na narty i głośno zawołał, że dziś święto jest babci i dziadka. I rozsiadło na styczniu się lato. Od ich serc coraz bardziej gorące. Babci suknię wręczyło skrzydlatą, a dziadkowi świerszczowy koncert. Pani Zima, z początku ciut wściekła, że ktoś sobie urządza z niej kpiny, powołała do życia kraj ciepła w miejsce modnej, lodowej krainy. Bo odkryła tę prawdę dziecinną przez ów dziwny styczniowy przypadek, że nie może na świecie być zimno, kiedy obok są babcia i dziadek.